Dzień dobry. Dzisiaj twierdzenie sinusów, poziom rozszerzony. Mamy trójkąt taki jak przy twierdzeniu kosinusów, czyli A naprzeciw kąt alfa, B naprzeciw kąt beta, C naprzeciw kąt gamma. Twierdzenie jest następujące. A do sinus alfa jest takie samo jak B do sinus beta, jest takie samo jak C do sinus gamma i, jest tak, jest, i to też jest równe dwa R, przy czym R to jest promień okręgu opisanego na trójkącie. Zadanie pierwsze. Mamy trójkąt czterdzieści pięć stopni naprzeciwko czwórka, x naprzeciwko sześćdziesiąt stopni. Mamy obliczyć x i r. Zaczynam od x. cztery do sinus czterdziestu pięciu stopni to to samo co x do sinus sześćdziesięciu stopni. Zapisuję taką zależność, podstawiam wartości sinusów, wymnażam na krzyż, dzielę stronami przez pierwiastek z dwóch przez dwa, obliczam, usuwam niewymierność i mam wynik. Mam jeszcze obliczyć r, więc zapisuję. cztery do sinus czterdziestu pięciu stopni jest to samo co dwa r. I znowu z proporcji wymnażam sobie na krzyż i wyliczam r-kę. Usuwam oczywiście niewymierność. Zadanie drugie. Załóżmy, że mamy taki trójkąt. Mamy obliczyć x. Od czego zaczynamy? Potrzebujemy miarę tego kąta. No to wyliczamy. Alfa to jest sto osiemdziesiąt stopni, odjąć czterdzieści pięć stopni, odjąć piętnaście, czyli wiemy, że ten kąt ma sto dwadzieścia stopni. Układamy równanie. sześć do sinus czterdziestu pięciu stopni jest jak x do sinus stu dwudziestu stopni. Ze wzorów redukcyjnych obliczamy sinus stu dwudziestu stopni. Mamy taką zależność, wymnażamy na krzyż, usuwamy niewymierność i otrzymujemy wynik. I połączenie twierdzenia sinusów i kosinusów. Dany jest taki trójkąt. Mamy obliczyć sinus alfa i r. Zaczynamy od tego, że sinusa na razie policzyć nie możemy, ale z twierdzenia kosinusów da się policzyć kosinus tego kąta, więc podstawiamy. Wyliczamy kosinus alfa. Jedynkę, potem z jedynki trygonometrycznej wyliczam sinus. Pamiętam o dwóch rozwiązaniach. I tu pozwolę sobie na małą dygresję. Ponieważ nauczyciel podobno uczy się całe życie, więc ja zafascynowana lekcjami, które można obejrzeć w telewizji polskiej, postanowiłam to wypróbować. Dodatkowo przypominam, że już trochę dni siedzę w domu, więc mam prawo słyszeć głos. Drodzy uczniowie, którą odpowiedź wybrać? Czy sinus alfa to pierwiastek z pięćdziesięciu sześciu przez dziewięć, a może sinus alfa to minus pierwiastek z pięćdziesięciu sześciu przez dziewięć?
Tak, tak, słyszę, prezes mówi minus pierwiastek z pięćdziesięciu sześciu przez dziewięć. Nie, prezesie, zła odpowiedź. Słyszę, słyszę. Tak, słoneczko, słoneczko mówi pierwiastek z pięćdziesięciu sześciu przez dziewięć, bo jest to kąt od zera do stu osiemdziesięciu stopni, a tam sinus jest dodatni. Brawo, słoneczko. Skoro policzyliśmy już sinusa, jesteśmy pewni, dzięki głosom, że jest to ta odpowiedź. Wystarczy policzyć teraz dwa e, promień okręgu, czyli podstawiam pięć do, pięć do sinus alfa równa się dwa r. Podstawiam za sinusa, wymnażam na krzyż, wyliczam r-kę, usuwam niewymierność. Teraz do maturzystów jeszcze jedna rzecz. Pamiętajcie, że na maturze rozszerzonej przydadzą Wam się jeszcze dwa twierdzenia, które są u Was w tablicach. Po pierwsze, okrąg opisany na czworokącie, czyli suma przeciwległych kątów jest wtedy sobie równa, i okrąg wpisany w trójkąt, wtedy suma przeciwległych boków jest sobie równa. Teraz możecie już robić zadania z poziomu rozszerzonego z, z planimetrii. Do usłyszenia.